Pododdział baczność! Na ramię! Broń! Prezentuj! Broń! Na prawo! Marsz!
Szanowni Państwo, na kopcu pojawia się kompania honorowa Straży Miejskiej Miasta Stołecznego Warszawy.
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!
Na kopiec Powstania Warszawskiego przybywa pani prezydent Miasta Stołecznego Warszawy, pani Hanna Gronkiewicz-Waltz.
Będzie Polakami, dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za swoim przewodem złączy się z narodem.
Dowódcą sztafety jest powstaniec pułku Armii Krajowej Baszta, pan Jerzy Grzelak. Sztafetę tworzą przedstawiciele harcerzy, Straży Miejskiej i wojska. Sztafeta przyniosła ogień pamięci z grobu nieznanego żołnierza. Ogniem tym zostanie rozpalone ognisko na kopcu.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała!
Ognisko będzie płonęło przez sześćdziesiąt trzy dni, tak długo jak trwało Powstanie Warszawskie.
Nic, ogólnie jedna wielka
Złazimy, bo tam nie zejdziemy.
I zobowiązaniem dla następnych polskich pokoleń.
Zwłaszcza moje pokolenie, pokolenie Solidarności, zawdzięcza Powstaniu Warszawskiemu nieposkromione marzenie i pragnienie wolności. My, ludzie Solidarności, dobrze wiemy, że wolność, którą wywalczyliśmy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, była zwycięstwem także powstańców warszawskich. Dla wielu już tylko zwycięstwem zagrobu. Tak też powinniśmy o powstaniu i o jego dziedzictwie myśleć dzisiaj, w sześćdziesiątą ósmą rocznicę wybuchu, dwadzieścia trzy lata po odrodzeniu suwerennej Polski. Także dlatego, gdyż wiem, że wielu z Państwa, podobnie jak i ja, boleśnie przeżyło uliczne awantury towarzyszące temu świętu w Warszawie w ubiegłym roku. A przecież to święto, podobnie jak pamięć o Powstaniu Warszawskim, powinno łączyć, a nie dzielić Polaków. Postarajmy się razem, aby tak się właśnie stało w tym roku. Szanowni Państwo, niech z Waszej powstańczej, powstańców warszawskich inicjatywy przejdzie jedenastego listopada ulicami naszej stolicy, naszego miasta nieujarzmionego, które tak wiele Wam zawdzięcza, wielki wspólnotowy Marsz Niepodległości, będący wyrazem hołdu dla suwerennego państwa polskiego, dla wszystkich tych, którzy nie szczędzili życia i trudu w jego służbie. Niech w tym marszu, podobnie jak przed laty w Powstaniu Warszawskim, staną obok siebie ludzie najróżniejszych poglądów, najróżniejszych sympatii i antypatii. Niech połączy ich wspólna idea suwerenności, silniejsza niż jakiekolwiek podziały i różnice. Szanowni Państwo, zbudujmy razem narodowy most pamięci między warszawskim sierpniem i polskim listopadem. Pokażmy, jak bardzo cenimy nasz narodowy depozyt wolności okupiony walką i ofiarą Powstania Warszawskiego. Dziękuję bardzo.